Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale WOŁEK T V, ale przede wszystkim na grupie Rap Dolny Śląsk. Dzisiaj, żeby troszeczkę y, pobudzić tą grupę, pobudzić członków, pooceniamy sobie ich utwory, które dodają właśnie na tą grupę. A więc zaczynamy. Mam nadzieję, że będzie się wam to podobać. Ja będę coraz częściej robił takie odcineczki z tej grupy. Yy, także mordeczko, oglądaj, bo może akurat ocenię twój kawałek, ciebie i mam nadzieję, że spodoba wam się taki film. W ogóle taki pomysł, co nie? Także mm, zaczynamy. Na początek, na pierwszy ogień idzie filmik, y, utwór udostępniony przez Jolantę C. Także zobaczymy, jak sobie radzi.
Co się stanie, kiedy się poddam, kiedy przestanę walczyć, zostawię wszystko na dalszym planie. Nie mam ochoty już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku, że zamknięta jest sprawa. Pluję, bo nie potrafię już rozmawiać, brak mi cierpliwości, nie chcę tego ponaprawiać. Zostawiam to za sobą, nie mam na to wpływu, jak postępują ludzie, ile jest w ludziach syfu. Nie ma we mnie ognia, bo czekam na iskrę, co wznieci we mnie płomień, da siłę, by istnieć, by być tu, czuć to, zrobić coś sensem, nie wlec dni za sobą, jakby były przekleństwem.
Jedyne zastrzeżenie, które mam, to wydaje mi się, że wokal jest taki yy, mega zagłuszony przez beat. Gdyby wokal był ostrzejszy, żeby ten mix i mastering był lepszy, to kawałek byłby dobry. I życzę Ci powodzenia, mam nadzieję, że kolejny kawałek będzie dobry. Fajnie, że się dzielisz z nami swoimi numerami na tej grupie. Zachęcam Cię bardzo serdecznie, żebyś robiła to w dalszym ciągu, a my lecimy dalej. Zostawiłem Ci tutaj komentarzyk. Dante Mordo, słuchamy, co tutaj nagrałeś.
No i znowu się powtarza ta moja zaraza. Nie widziałem tego w porozmazywanych twarzach. Uważaj, dragi ryją banie mocno, gdy zamiast się bawić, to używasz tego non stop. Trochę to pomogło, dużo więcej zepsuło. Musiałem dotknąć dna, by od niego się odsunąć. Łatwo nie było, życie często nieme kino. Biłem się z myślami, a ich tematem miłość, coś ją zabiło. Obudziłem się za późno, ale te uczucie nie poszło na próżno. Czas.
Yy, mix i mastering troszeczkę kuleje. Mógłbyś to troszeczkę bardziej podbić i fajnie by było, żeby twoje rymy były bardziej wyszukane, nie takie, wiesz, z pierwszej ręki. Mam nadzieję, że coś ci to pomoże. Tu już ode mnie łapeczkę dostałeś, mistrzu. Staraj się, trenuj, nagrywaj, wrzucaj na grupę, my będziemy to oceniać, będziemy sprawdzać twój progres. Mam nadzieję, że będziesz szedł do przodu jak rakieta, mordo. Lecimy dalej.
Yy, tutaj mamy taki numer K C, produkcja Chudy. Zobaczymy, co to jest. Zobaczymy, co tutaj mm, zaprezentuje nam mordeczka. Jak to wygląda.
Właśnie tak, chudy K C. Siemka, ja ciebie obserwuję, kocham, wierzę, daj szansę, nie pożałujesz. Widzę, kapuję, ile tego było szczerze dużo. Trudno, chodzi o zarwanie, powiedz, że nie. Ciągle myślę, jakby było z tobą, romantyka twojego analityka.
Mordo, powiem ci tak. Yy, trenuj, nagrywaj, wrzucaj i może za jakiś czas coś z tego będzie. Jak na razie to jeszcze daleka droga przed tobą. Naprawdę daleka, ale pamiętaj, że robienie rapu nie jest takie proste. Yy, mam nadzieję, że kiedyś coś z tego będzie, że będziesz miał zapał, że będziesz to robił i że w końcu wyjdzie z tego naprawdę dobry numer. Jak na razie moja opinia to jest takie, takie dwa, takie dwa na dziesięć. No, mordo. Ale nie przejmuj się, łapeczkę tutaj ode mnie dostałeś yy, na zachętę i trenuj. Dużo trenuj, będzie ok. Trzymaj się. Lecimy do następnego numeru. Tu już od razu widzę, że fajny bicik.
Te czasy, pamiętam tamte chwile, gdy całe życie wyglądało jak świat z Disney. Problemy nie istniały i wszystko miało kolor. Z wiekiem wszystko blednie, ta szarość naokoło. Wciąż wracam do tych miejsc, w których kiedyś dorastałem. Trochę się tam zmieniło, choć bloki wciąż te same. Pamiętasz, gdy całe dnie spędzało się na dworze? Pamiętam i nigdy tego nie zapomnę. Pomnę, pomnę.
Fajna tematyka, podoba mi się. Beat jest naprawdę dobry, też jest taki bardzo chillujący, jakby wprowadzający w tą całą atmosferę tego kawałka. Ale jedno, co ci mogę powiedzieć, to pamiętaj o tym, że jeżeli wrzucasz numer na YouTube'a, to miniaturka musi przyciągać uwagę, musi szukać widza. Musi być y, bardzo taka treściwa i mówiąca coś o tym numerze. Twoja miniaturka jest taka, stary, jakby przeciętna, nie wiem, mm, czy ten mural tutaj, czy to jest zrobione zdjęcie, czy to jest ściągnięte z internetu, nie wiem. Ale numer fajny, ale popracuj nad tymi miniaturami, bo to jest bardzo ważne, żebyś mógł yy, odnaleźć nowych słuchaczy, żebyś mógł przyciągnąć uwagę. Najpierw miniaturą, a potem muzyka sama się obroni. Mordo. Ale tu ode mnie łapeczka w górę jest. Dzięki, że jesteś na grupie. My lecimy dalej. Trzymaj się. Yy, dobra, tutaj mamy kawałek Ziętucha. Zobaczymy, jak sobie radzi w tym naszym polskim podziemiu. No i posłuchamy, ocenimy.
Już widzę teledysk fajnej jakości, fajnie to wygląda.
Ogólnie wyjebane mom jak ci nie siedzi, a? Zobacz, wiela lot się kręci. Hanysy skurwiałe, nie wymarzysz z pamięci. S W E, hip-hopu konsumenci. Klimat wirecki, tych młodych pięknych dziewięćdziesiątych. Bakosztof, nosisz szerokie galoty. Chuj z tego jak nic sobą sam nie wnosisz. Wstęp wzbroniony, zamkniętej pocisk. Pociś, pitej z drogi. Wejście zowi, nie ciulej wypocin.
Fajny numer, fajny teledysk. Yy, podoba mi się twój taki agresywny styl. Jest to fajne. Ode mnie łapeczka w górę poleciała. Dzięki, że jesteś na grupie Rap Dolny Śląsk. Naprawdę fajny numer. Podoba mi się, że zmotywowałeś chłopaków do teledysku, że wszyscy się dobrze bawicie, bo chyba na tym to polega, żeby dobrze się bawić przy robieniu teledysków tego typu. Także powodzenia i lecimy dalej, Ziętuch. Trzymaj się, wariacie. Yy, mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że nie odsłuchujemy całych numerów, ale po prostu robię to z przyczyn takich, że ten odcinek byłby mega długi i mega długo by się renderował i, i to by było jakby problematyczne i, i ciężkie do zrobienia. Słuchajcie, jeżeli chcecie sobie obczaić te numery od deski do deski, to wystarczy, że wpadniecie na grupę Rap Dolny Śląsk. Tam znajdują się wszystkie te numery i można je śmiało odsłuchać i też gorąco Was do tego zachęcam. Tutaj mamy numer koleżanki. Zobaczymy, jak tutaj sobie radzi. Widzę sto czterdzieści trzy łapki w górę. Sam dołożyłem do tego cegiełkę.
Yo, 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 yo. Wysyłają mi te bity, na mnie zarabiasz są hajs. Dla mnie to ty jesteś nikim i bardziej niż ciebie szanuję swój czas. O, nawijam wolno i szybko, nawijam jak chcę, bo kiedy muzykę słyszę, to ziomek odpływam. Hannibal akcent. A jeśli cię nadal obchodzę, to łabana. Byłabym dużo szczęśliwsza, gdybym cię nigdy nie poznała.
Bardzo agresywna e, kobiecinka. Fajny numer, fajnie zmasterowany, fajnie słychać wokal. Jest to ładnie zsynchronizowane. Ciśnie to jak cały, jak jeden zespół. Tematyka taka mi nie siada, bo nie lubię słuchać cały kawałek, jak ktoś nawija o sobie, ale komuś tam może się podobać, to jest tylko moja opinia. Dałem ci łapeczkę w górę, żeby cię zachęcić do dalszej pracy nad sobą. Fajnie, że jesteś na grupie Rap Dolny Śląsk, fajnie, że podzieliłaś się z nami tym numerem. No i życzę ci powodzenia i czekam na następne produkcje. Tutaj mamy numer wrzucony przez Leszka, pisany w dwa tysiące siódmym roku, ale dalej aktualny, jak to twierdzi Leszek. Pozdrawiam nas wszystkich, my ciebie też pozdrawiamy, a teraz ocenimy twój kawałek.
Powiedz mi coś, co naprawdę mnie pocieszy, że mamy wielkie sklepy, supermarkety, co drugi w Boga wierzy, Bóg chujem w górę leży i starych esesmanów kochamy jako papieży. Politycy kradną, hołota nie ma prawa, prawo skonstruowane przez Buraka i Chama, brama zalegana przez chłopaków bez perspektyw, a każdy policjant ambitny jak detektyw. To państwo jest daj, to policyjny kraj, chcą nas stworzyć nowy raj, ale krzyczą tylko daj. To państwo jest daj, to policyjny kraj, chcą nas stworzyć nowy raj, ale krzyczą tylko daj. To państwo jest daj, to policyjny kraj, chcą nas stworzyć nowy raj, ale krzyczą tylko daj. To państwo jest daj, to policyjny kraj, kraj, kraj. Yo. Oddaj im podatki.
Fajny numer, podoba mi się. Mordeczko, jakbyś nagrał to w studiu, zrobił do tego fajny teledysk, to naprawdę by mi to siadło. Także powodzenia, ode mnie łapeczka w górę, lecimy dalej. Fajnie, że jesteś na grupie Rap Dolny Śląsk. Masz potencjał, rymy są wyszukane, są ciekawe, są mocne, treściwe i to mi się podoba. Dobrze, dobrze, a teraz yy, Gibson. Zobaczymy, co nam przedstawi, co nagrał, co zrobił i jak to wygląda. Polskie podziemie.
Tak, tak. Dokładnie. To samo sobie pomyślałem. Gibson, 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 rządzę, rządzę.
Od stóp do głów pęka jak lód, ten cały lud, twój ruch. Nie lubię słów, a używam w chuj, za dużo snów, kciuk w dół. Tak wiele wpienia to fakt, jebie na start jakie wrażenia masz, bo mnie nie woła nadzieja od lat, twoje problemy pierdoły twój plan. Do omdlenia, wieczna faza, chcesz umierać, ech powaga. Pierdolony tchórzu, tak pragniesz wiecznego snu, ledwo wiążesz koniec z końcem, to ci chętnie podam sznur. Jestem kurwa wojownikiem, od kołyski aż po grób, a więc po trupach do celu, Machiavelli młody Bóg. Nie lubię.
Ja osobiście mam problem z twoim akcentowaniem niektórych wersów, ale niektórym ludziom to się może podobać, chociaż można by było to zmienić. Sam kawałek jest dobry. Teledysk jest taki sobie, bo to jest taki jakby teledysk nagrany na raz. Trochę tam, wiadomo, efektów zostało wrzucone, ale mógłbyś to zrobić lepiej, mógłbyś postarać się lepiej ode mnie, mordo. Łapeczka w górę dla zachęty. Także lecimy dalej. Pozdrawiam twoich słuchaczy. Trzymaj się.
Fajnie się zaczyna. Może to być ciekawe.
A znowu pętli się beat, chciałbym wylać krople łez. Nic wesołego nie napiszę, nie potrafię, dobrze wiesz. Gram w to za dara, tej jebać cash. Popsułoby mi to zajawkę, to druga strona, ej. A ty waruj przy panie liż, dupę licz ochłapy. Jestem zakumaty, żeby jebać na dwa etaty. Jedni piją browary, inni palą baty. Jak kłada na bity, co mnie boli, jak stygmaty. Astygmatyzm wiem, psuje mi wzrok. Ja ślepy bym to nawinął, nie odejdę w rok.
Bardzo fajny kawałek, stary. Przypominasz mi troszeczkę Jokę swoim głosem, jakby akcentowaniem wersów. Jest to ciekawe. Podoba mi się to, stary. I powiem ci, że chyba będę wracał do tego numeru. Przesłucham sobie go poza odcinkiem. Naprawdę jest ciekawy. Stary, propsuje to. I fajnie, że takie koty jak ty są u mnie na grupie. Mam nadzieję, że będziesz dodawał więcej numerów. No i jak ode mnie, no mega props. Kawałek z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc widać, że grzejesz cały czas do przodu. Fajnie i czekamy na numer z dwa tysiące dwudziestego roku, wariacie. Podoba mi się to. Naprawdę taki trochę styl jak Joka, nie? Sami powiedzcie. Lecimy dalej, mordo. Trzymaj się. Lion, mordo, słuchaj. No fajnie, że masz zajawkę. Fajnie, że to robisz, ale postaraj się to robić dobrze. Ja tego nawet nie będę tutaj klikał, bo znamy się, wariaciku. Trenuj dużo. Mam nadzieję, że kiedyś coś z tego wyjdzie i nie będą cię tak ludzie hejtować. Ja wiem, że ty się tym nie przejmujesz, ale dużo trenuj i radziłbym pisać teksty, a nie tam freestylować gdzieś do dyktafonu. Yy, nie będę słuchał tego bitu, bo bardzo mi się nie podoba, jak na przykład robicie beat i dodajecie na przykład zdjęcie kogoś, kto jest teraz na przykład na czasie i próbujecie na tym jakby zyskać wyświetlenia i, i zyskać większą oglądalność i żeby to przykuwało uwagę. Postaraj się zrobić sam jakąś fajną miniaturkę, a nie wklejasz zdjęcia jakichś takich czołowych ludzi z polskiego YouTube'a, stary. Dobrze, teraz sprawdzimy sobie Fafika. Fafik też jest mega aktywnym członkiem tej grupy, dlatego go sprawdzimy. Wiem, że robi dobrą robotę. Już w ciemno bym mógł y, zostawić łapkę w górę, ale sprawdzimy to na poczet odcinka. Fafik, mordo, jesteś dobrym kotem.
Wow, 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 wow.
Robisz to naprawdę kozak.
Siemano, siemano. Raz, dwa, raz, dwa. Wychodzę z chaty, na drzewie liść się mieni. To pierwsze oznaki dwudziestej siódmej jesieni. Słuchawki splątane gdzieś tam w tylnej kieszeni. Od tamtego typa nie biorę tego, bo to jest chemik. Oczy lepi jak lepik, otworzył sobie sklepik. Wyjebane na to mam ideę rymy se lepić jakieś wersy sklecić, potem zwrotę to zlepić. Plan mam taki nie pić, jak ojcem będę to dzieci nie bić. I tylko rapsy robić, hajsy zdobyć się nie lękać. I pełnią życia żyć, bo tylko jedno trzymam w rękach. Tylko serca teksty na te bity, innych szkoda. Morda uśmiechnięta zawsze, nieważne jaka pogoda. Dzięki za te dobre słowa, razem wychylimy browar. W sumie jeśli o tym mowa, też nieważna jak pogoda. Nie
Jak już mówiłem, mega fajna tematyka. Tutaj teledysk nie musi być dobry, bo sama muzyka się mega broni, sam tekst się mega broni. To jest typowo mój klimat, podoba mi się to i stary, wielkie propsy dla ciebie, stary, łapeczka w górę, fajnie, że jesteś mega aktywny na grupie Rap Dolny Śląsk i cieszę się w ogóle, że tutaj jesteś, stary, bo często słucham tego, co tutaj wrzucasz, także wrzucaj tego jak najwięcej. Powodzenia, wariacie. Siemano mordeczko, zapraszam cię na grupę Rap Dolny Śląsk. Jest nas tutaj dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery osoby i każdy z nas interesuje się rapem. Jeżeli ty sam tworzysz jakąś muzykę, robisz bity, dołącz do nas. Podziel się z nami swoimi kawałkami, a my postaramy się je ocenić. Link do tej grupy znajdziesz w opisie. Mordeczki, ten odcinek już dobiega końca. To jest taki próbny odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Mam nadzieję, że wam się to podoba, że będziecie częściej dodawać y, swoje utwory na grupę Rap Dolny Śląsk. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić te numery od deski do deski, wystarczy, że tutaj wbijecie. Y, wszystkie te numery możecie tutaj znaleźć. Ja bardzo wam dziękuję za uwagę, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że nikogo nie obraziłem swoją opinią. To jest tylko moja opinia i do zobaczenia w następnym takim odcineczku. Y, mam nadzieję, że będziecie dodawać materiał, żebyśmy mogli robić takie rzeczy. Także trzymajcie się i do zobaczenia.